Cześć, dzień dobry, ja mam na imię Gabi i witam Cię w kolejnym odcinku na kanale Oribunny. Dzisiaj przychodzę do Ciebie z drugą częścią podsumowania rocznego, czyli z moją złotą piątką książek non-fiction. Mam tutaj oczywiście mój reading journal i znów się nim troszkę poposiłkuję, bo w 2022 roku udało mi się przeczytać 105 książek, z czego aż 30 z nich to było non-fiction. To znaczy aż i nie aż, bo z jednej strony mam wrażenie, że to całkiem sporo, z drugiej strony myślałam, że przeczytałam więcej jednak tych książek non-fiction, no ale wyszło jak wyszło. Mimo wszystko mam Ci do pokazania 5 naprawdę fantastycznych tytułów, godnych poznania, więc nie przedłużajmy, od razu zapraszam Cię na moje top 5. Na miejscu piątym niedawno przeczytana przeze mnie książka Czasem czuję mocniej Agnieszki Jucewicz. Rozmowy o wychodzeniu z kryzysu psychicznego. Ja już o tej książce kilka razy Ci na kanale mówiłam, bo dla mnie to jest naprawdę bardzo otwierająca oczy, edukująca książka właśnie o wychodzeniu z kryzysu psychicznego, o zmaganiach z różnymi chorobami czy zaburzeniami psychicznymi. Autorka rozmawia tutaj z osobami chorymi na depresję, na schizofrenię, które mają zaburzenia obsesyjno-kompulsyjne, PTSD, zaburzenia lękowe, napady paniki, anoreksję, uzależnienie od alkoholu i narkotyków, zaburzenie afektywne dwubiegunowe, kilka jeszcze innych tutaj chorób i zaburzeń się pojawia, więc jest to książka taka bardzo, no właśnie edukująca, pokazująca nam choroby i zaburzenia psychiczne od takiej bardzo ludzkiej strony. I to, co też bardzo mi się w tej książce podobało, to to, że to są takie doświadczenia jednostkowe, to znaczy ani autorka, ani osoba, z którą autorka rozmawia, nie próbują nam powiedzieć, że depresja to jest to, to, to i to, objawia się tym i tym i tym. Nie, oni mówią, depresja u mnie objawiała się w taki sposób, depresja u mnie miała takie skutki, zaczęła się od tego i tak dalej, i tak dalej. I to jest bardzo cenne, bo przez to, że mamy tutaj też kilka osób na przykład, które zmagają się z tym samym problemem, widzimy pewne różnice, ale widzimy też to, co te osoby łączy. Dlatego jest to dla mnie niesamowicie cenna pozycja, moim zdaniem do przeczytania dla każdego. Jeśli troszkę się obawiasz tych chorób czy zaburzeń psychicznych, nie do końca wiesz, jak na przykład się odnaleźć w otoczeniu osoby, która wierzy, że choruje, no to to tym bardziej będzie książka bardzo ważna i potrzebna. Myślę, że może Ci pomóc, więc dla mnie Czasem czuję mocniej to jest zdecydowanie rzecz, którą absolutnie każdy powinien poznać. Na miejscu czwartym oczywiście moja ukochana seria amerykańska W ciemnej dolinie Roberta Kolkera. No to jest historia absolutnie niezwykła, ponieważ to jest historia małżeństwa, które miało 12 dzieci.
Z czego 6 synów z biegiem czasu okazało się, że choruje na schizofrenię. Absolutnie szalony wynik, absolutnie niespotykana sytuacja. Rodzina Galvinów opisywana w tej książce no, bardzo pomogła w rozwoju badań nad schizofrenią, pomogła też przy rozwoju w ogóle psychiatrii. Szalenie ciekawa rzecz, którą rewelacyjnie się czyta, bo Robert Kolker stworzył z tego trochę taką sagę rodzinną, ja to tak odczytywałam, gdzie po prostu czytało się tak naprawdę wciągającą, angażującą powieść. On czasami nam rzucał takie jakieś smaczki pod koniec rozdziałów, które wywracały nam absolutnie spojrzenie na całą tę sytuację, więc naprawdę jest to książka, która no, zrobiła na mnie duże wrażenie. Czytałam ją chyba w lutym i nadal pamiętałam o niej na tyle dobrze, żeby wrzucić ją właśnie do topki roku i to bez w zasadzie chwili zastanowienia. Rewelacyjna rzecz, szczególnie dla osób, które lubią poznawać takie tematy związane z psychiatrią. Rewelacyjnie napisana, fantastyczna książka, którą po prostu warto znać. Bardzo, bardzo polecam. Na miejscu drugim coś, co chyba dla nikogo nie będzie zaskoczeniem. Wiem, dlaczego w klatce śpiewa ptak Mai Angelou, autobiografia, która absolutnie mnie zmiotła. Jak widzisz, jest tutaj sporo znaczników. Książka, która opowiada o życiu jako czarnoskóra dziewczynka w Stanach Zjednoczonych na głębokim południu i mamy tutaj bardzo mnóstwo wątków. Maya Angelou opowiada nam tutaj o wielu, wielu różnych rzeczach z tego swojego okresu dorastania. Skupia się między innymi właśnie na byciu czarną dziewczynką, na byciu w ogóle dziewczynką czy kobietą w świecie. Mamy też oczywiście bardzo mocny ten temat koloru skóry, który szczególnie na południu Stanów Zjednoczonych no, był niesamowicie ważny i istotny. Mamy też tutaj temat związany z taką toksyczną religijnością, z takim straszeniem grzechem i tym jarzmem grzechu wiszącym nad niewinnym dzieckiem, które jeszcze nie do końca rozumie, jak działa świat i co to w zasadzie jest grzech, ale już zdążyło się go wystraszyć na tyle, że prześladuje go po nocach. Mamy tutaj też wątki związane z wykorzystywaniem seksualnym, więc no jest to książka bardzo trudna, emocjonująca, ale zdecydowanie warta poznania. Dla mnie to jest też taka książka, w której jest taka esencja amerykańskości. Maya Angelou świetnie o tym pisze i jeśli lubisz czytać o Stanach Zjednoczonych, ale jednak masz już trochę przesyt takich zwykłych, suchych reportaży, no to to będzie świetne, inne, świeże spojrzenie, które nadal będzie bardzo mocno osadzone w tej amerykańskości, ale z zupełnie innej perspektywy i to jest niesamowite.
Dla mnie to jest no, jedna z najlepszych książek tego roku. Maya Angelou to jest moje absolutne odkrycie, również pod takim kątem literackim, bo to, że jej życie było ciekawe czy jakoś poruszające, to jest jedno, ale to, w jaki sposób ona o tym swoim życiu potrafi opowiedzieć, to jest już zupełnie inna bajka. Fantastyczna rzecz literacko pod względem tego, o czym czytamy, pod względem tego, jak Maya Angelou potrafi zebrać swoje myśli. Fantastyczna rzecz, bardzo Ci polecam. Na miejscu drugim jeden z najmocniejszych reportaży, jaki przeczytałam, chyba nie tylko w tym roku, ale w ogóle. Beze mnie jesteś nikim Jacka Hołuba, książka o przemocy w polskich domach, książka, która zrobiła na mnie potężne wrażenie na początku roku i siedzi we mnie do dzisiaj. Wciąż pamiętam historię bohaterów, które były tutaj opisane. A że książka porusza temat z naszego polskiego podwórka, no to uderza tym mocniej. Fantastyczna rzecz, choć oczywiście no nie dla wszystkich, bo domyślam się, że nie wszyscy o przemocy chcą czytać, choć no moje zdanie w tej kwestii jest dość takie mocne, to znaczy lepiej przeczytać i potrafić później zareagować, niż temat bagatelizować, unikać, ignorować. Więc no ja z całego serca polecam. Jacek Hołub pisze fantastycznie i z wielkim też szacunkiem opowiada o tych historiach osób, które tej przemocy doświadczyły. Rozmawia też z osobami, które udzielają pomocy takim osobom, które muszą na przykład uciekać ze swojego domu pod wpływem agresji swoich najbliższych. Mamy tutaj też historię nie tylko kobiet, które są w domach, żyją w przemocowych domach, ale co ważne, również historię mężczyzn, którzy byli bici, czy nad którymi po prostu znęcały się ich partnerki, czy na przykład ich matki. Mamy tutaj bardzo szeroki też przekrój rodzajów przemocy. Mamy przemoc seksualną, psychiczną, fizyczną, ekonomiczną, więc w zasadzie wszystkie pola tutaj mamy zapełnione. Jacek Hołub nam o nich opowiada, przybliżając nam te tematy, schematy, jakie funkcjonują w takich relacjach przemocowych. Fantastyczna rzecz, trudna oczywiście, ale zdecydowanie warta poznania. Jeśli jeszcze beze mnie jesteś nikim nie czytałaś, to ja bardzo, bardzo gorąco Cię zachęcam. Na miejscu pierwszym książka, która bardzo, bardzo mi się spodobała i naprawdę dużo mi rzeczy w głowie poukładała. Bad Feminist Roxane Gay. Tutaj mam akurat wersję po angielsku, w oryginale i taką czytałam, ale w tym roku, w tamtym ukazała się polskie tłumaczenie Zła feministka w wydawnictwie Cyranka. Ja zaznaczę to, nie czytałam tego polskiego tłumaczenia, nie wiem, jak ono się prezentuje. Ja czytałam ją w oryginale i tak to sobie zostawiam. Może kiedyś do tej książki wrócę po polsku, ale póki co nie mam potrzeby.
Więc nie wiem, jak wypada polskie tłumaczenie, nie wypowiadam się o polskim tłumaczeniu, mówię o oryginale, ale mnie ta książka bardzo otworzyła oczy, spodobała się, poukładała też pewne rzeczy. Może nie jest to książka, która tak zupełnie zrewolucjonizowała moje spojrzenie i na pewno nie przybliżyła mnie jakoś mocno do feminizmu, bo ja po prostu już w nim jestem i już byłam w tej myśli i no nie jest to dla mnie nic nowego, ale jest tutaj kilka bardzo ciekawych rzeczy, kilka bardzo ciekawych esejów. Chyba najciekawsze dla mnie były te związane z kolorem skóry. Roxane Gay jest czarną kobietą i pisze właśnie z takiej perspektywy o feminizmie i to było dla mnie szalenie, szalenie ciekawe. Są tutaj oczywiście rzeczy, z którymi ja się nie zgadzam i z którą gdzieś tam mijam się z Roxane Gay czasami poglądami, ale są też takie momenty, jak tutaj widzisz, gdzie patrzyłam i mówiłam tak, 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 to jest to, zaznaczmy to sobie. Są też całe eseje, które szalenie mi się podobały. Naprawdę dla mnie to jest fantastyczna rzecz, którą warto poznać, którą warto przeczytać bez względu na to, na jakim etapie tego swojego rozwoju feministycznego jesteś, czy bardzo w to wchodzisz, czy w ogóle nie czytasz takiej literatury. Myślę, że Bad Feminist nieźle się sprawdzi. Dla mnie świetna rzecz, najlepsza z non-fiction z tego roku, choć może nie pod względem takim formy, nie pod względem tego, że to jest taka naj, naj, najlepsza naprawdę książka, bardziej może pod takim względem emocjonalnym, nie będę tutaj ukrywać, ale nadal świetna, świetna rzecz, bardzo Ci polecam. Tak prezentuje się moja złota piątka non-fiction 2022 roku. To są naprawdę świetne pozycje, każda jedna, traktują o przeróżnych tematach, ale wszystkie są zdecydowanie warte poznania, warte przeczytania. Koniecznie daj mi znać, czy już którąś z tych książek udało Ci się przeczytać. No i jaki był najlepszy reportaż, biografia, autobiografia, zbiór wywiadów, jaki Ty poznałaś w ubiegłym roku. Jestem bardzo ciekawa i ja mam nadzieję, że w 2023 uda mi się czytać nieco więcej literatury właśnie faktu, żeby w przyszłym roku przyjść do Ciebie jeszcze z większą, wspanialszą mocą powieści, ale póki co całym sercem polecam tych 5 książek, a tymczasem bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!